Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że u Was wszystko w porządku i dzisiaj zapraszam Was na kolejny film z serii roślinnej. Powodów jest kilka. Po pierwsze, minęły już prawie dwa miesiące od ostatniego odcinka. Po drugie, Wy kochacie te filmy, pytacie mnie o to bardzo często, kiedy pojawi się kolejny odcinek o roślinach. E, trzecia sprawa jest taka, że niedawno odwiedziła nas moja kumpela, która nie ma zbyt wiele wspólnego z roślinami i nawet ona zauważyła, że rozpoczęłam nowy trend na Instagramie, e, gdzie tak wiele z Was pokochało się w zielonych dzieciach. Kolejna sprawa, i tu w sumie chyba najważniejsza, to powinno być numer jeden, że moja Monstera Deliciosa, która była tak leniwa i od, trzymam ją, pielęgnuję, mówię do niej, kocham ją od tylu lat i no dopiero teraz postanowiła wypuścić jeden liść z malutką jedną dziurką. I to już powinno wystarczyć Wam do tego, aby właśnie usiąść i obejrzeć ten film. Ja w poprzednim odcinku mówiłam Wam, pokazywałam Wam moje rośliny, a także pokazywałam Wam gadżety, które lubię. Pomyślałam, że ten odcinek będzie w sumie podobny, z tym, że e, usiądę, powiem Wam o gadżetach, które uwielbiam, które się sprawdzają, które używam już od jakiegoś czasu i powiem Wam, czy rzeczywiście widzę różnicę po ich stosowaniu, a także pokażę Wam kilka roślin nowych, które się pojawiły w mojej kolekcji, w naszej, bo teraz mąż i dzieci też się nimi zajmują, ale pokażę też Wam, tutaj patrzę tak boczkiem na niestety porażki, bo też, też się zdarzają. Pokażę Wam też, co w tym momencie rozmnażam. Okej, żeby nie przedłużać, zaczynamy. Na pierwszy ogień pójdzie miernik e, wilgotności i P H, o które bardzo często mnie pytacie. Jest to urządzenie, które wkłada się do ziemi, tutaj tymi te dwa drążki i po kilku sekundach, oczywiście w zależności od tego, na który stopień przestawicie, on będzie Wam w stanie powiedzieć, czy Wasza ziemia, ziemia Waszego kwiatka wymaga dodatkowego nawilżenia, czyli podlania, czy może jest, brakuje jej światła, bo w zależności od rodzaju roślin one mają inne wymagania co do oświetlenia, czy też P H jest odpowiednie. I ja zaangażowałam też w pomoc, znaczy w sumie on się sam zaangażował, mojego starszego syna, który w tym momencie uwielbia z tym miernikiem biegać, wkłada do każdej doniczki, wie, że trzeba się obsługiwać delikatnie, żeby jakiegoś korzenia nie uszkodzić i patrzy mi i mówi: mamo, słuchaj, tutaj jest czerwono, jest numer, mówi mi numery i mówi, że tutaj trzeba podlać i później podlewa, jeżeli jest taka potrzeba, albo jeżeli jest wilgotny, to nie ma. Także ja jestem zadowolona z tego i to jest też świetna lekcja botaniki, a także matematyki dla Waszych dzieci, jeżeli e, macie ochotę, aby one też brały y, czynny udział w pielęgnowaniu Waszych roślin. Także zakup bardzo dobry. Kolejna sprawa to e, mój e, psikacz do wody, tak? Który był tak piękny, miedziany, teraz po czasie już niestety zmienił kolor, co w sumie to pewnie można wyczyścić, ale nie mam zamiaru tego robić, bo na jak długo to zostanie. I też się sprawdza bardzo dobrze. Co mi się w nim podoba, że nadal działa, a używam go praktycznie codziennie. Co ja robię? Zazwyczaj, kiedy wykorzystam tutaj tą wodę, nabieram wodę z filtra, bo tylko taką w tym momencie podlewam i zraszam moje rośliny i zraszam. I zraszam tyle, ile wlezie. Co jest fajne, atomizer jest Dość ma dużą siłę wyrzutu, jest delikatny, daje taki właśnie mgiełkę i yy, takie opakowanie wystarcza mi do oblecenia całego domu, także to też mnie cieszy. Próbowałam, mam też taki, wiecie, wcześniej pokazywałam Wam, który z pierwszych filmów, kupiłam taką odżywkę do roślin em, w sprayu, właśnie do ich em, zwilżania. Em, I tamta ma kompletnie inny spray. Na początku myślałam, kurczę, chyba wolę tamten, ale wiecie co? Po dłuższym psikaniu tak boli palec, a tutaj ta siła jest jednak większa i podoba mi się i nadal działa i polecam. To jest brytyjska firma Haws, ale pewnie w Polsce coś takiego też można znaleźć. I tutaj, jeżeli jesteśmy też przy tym filmie, to moja y, konewka. Mam jeszcze jedną, tę kupiłam w T K Maxie, bo były akurat, y, tę kupiłam chyba najpierw przed tą tutaj. Um, I ona zazwyczaj też tutaj właśnie jest woda, bo zawsze podlewam wodą, która jest y, odstała jakiś czas. I to też tutaj jest woda z filtra, z naszej lodówki z filtra. E, I co chcę powiedzieć Wam, że te dwie konewki zazwyczaj wy-, wystarczają mi do tego, żeby podlać rośliny w domu. E, nie wszystkie, tylko część, które potrzebuję akurat podlania, bo tak jest właśnie, że nie wszystkie podlewam w tym samym czasie, tylko właśnie sprawdzam e, tym urządzeniem, czy, czy, czy to jest potrzeba, czy nie. Muszę Wam powiedzieć, że ostatnio też wspominałam Wam aplikację, którą używałam i już nie korzystam z niej tak często, no bo właśnie skąd ta aplikacja ma wiedzieć, czy akurat pada deszcz, czy akurat świeci słońce, czy akurat mamy trzydzieści stopni upałów, skąd ona będzie wiedziała, że akurat moje rośliny potrzebują em, podlania, czy dlatego nie używam jej tak często i teraz w sumie chyba bym jej nie kupiła, ale mówię Wam o tym, jak to zwykle ze mną bywa. Kolejna sprawa, która się też Wam przyda i której też mi brakowało w, przy moich wcześniejszych pomyłkach roślinnych sprzed kilku lat, to jakiś dobry nawóz. Ja polecam tutaj ten z ryby, który śmierdzi niemiłosiernie, jeszcze jak zostawicie go w ogóle na jakiś czas, to... Ale co robię? Poświęciłam tę konewkę zieloną na to, żeby właśnie tutaj do niego wlewać odrobinkę, naprawdę odrobinę wystarczy. I też raz na jakiś czas korzystam z tego drugiego sprayu, który jest teraz na balkonie, do tego, aby właśnie mieszać troszeczkę wody i też, yy, jeżeli chcę, delikatnie moje rośliny z, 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 spryskać, tak, żeby je delikatnie nawilżyć, żeby udawać, że mają wilgotny klimat, tak? Nie planuję zakupu nawilżacza powietrza, bo część osób też mnie pytało, e, klimat w Anglii jest dość wilgotny i tak, i tak, także moim zdaniem im tego nie potrzeba. Co moim roślinom brakuje, to słońca, ale o tym Wam mówiłam już wielokrotnie. I tutaj też kolejna rzecz, którą kupiłam, już druga, to jest lampa, jak widzicie, ta ma o wiele większą ilość tutaj tych diod. Nie wiem, ciekawe jak włączę, to Was oślepi. Przygotujcie się na to. Włączam. Także tutaj w moim domu już panuje kompletny luksus różowy Red District. Sąsiedzi na pewno się cieszą z tego powodu. W każdym razie ta lampa jest o wiele mocniejsza niż tamta, którą Wam pokazywałam, ale tamta stoi teraz nad moją, powiesiłam tamtą lampę nad moją monsterą i może temu ten dziura się zrobiła, kto wie, kto wie. E, obie się sprawdzają i wydaje mi się, że jeżeli waszym roślinom nie, nie jest zbyt dobrze, generalna zasada jest taka, że jeżeli macie północne okno, tak jak moje, to będzie słabo ze światłem. Wiem, że podobno też w Ikei są. Można zamienić, słuchajcie, zwykłe żarówki zwykłe na te takie właśnie e, z tymi em, diodami, które e, stymulują wzrost właśnie roślin, który jest potrzebny, niezbędny. Tak jak wiecie, rośliny potrzebują kilku rzeczy do wzrostu i światło, no tutaj jest też, odgrywa kluczową rolę. E, Kolejna rzecz, która też mi się sprawdziła i mówiłam Wam o niej, ale nie byłam pewna, czy rzeczywiście zadziała i nie będę Wam pokazywała tutaj przykładów, <laughs> ale mogę Wam tylko pokazać piękną moją mini monsterę, która rośnie po między innymi wsadzeniu, zanurzeniu korzeni, nie zanurzeniu korzeni, tylko odciętego kawałka w tym proszku do stymulacji wzrostu właśnie korzenia. Działa, kwitnie, znaczy nie kwitnie, tylko nowe listki się rodzą, co cieszy niezmiernie moje oko. Też moja ulubienica miała taki okres, że niezbyt tam jej się dobrze działo, ale teraz jest wszystko ok i naprawdę ma dużo nowych liści, cały czas coś nowego wychodzi i e, to też za sprawą między innymi pewnie tego pudru, który sprawdzi mi się w przypadku kilku roślin, bo też zajmuję się, moje koleżanki zapytały mnie, czy mogłabym zrobić im właśnie kawałeczki, szczepki i roślin, to przygotowywuję im, to jak gdyby rozmnażam i rozdaję. Także to jest fajne. Kolejna rzecz, którą kupiłam w zeszłym roku w Aldim, to są takie kule nawadniające i ja mam ich kilka. Tutaj się nalewa wodę i przez jakiś czas ta woda delikatnie zostaje uwalniana do wody. Ja na grupie, którą obserwuję roślin, e, Polish Jungle, jakoś tak się nazywa, nie pamiętam dokładnie, tam widziałam, takie pomysły mają, mają ludzie, żeby pomóc nawadniać roślinom, kiedy jadą na wakacje, że po prostu to jest czad. Takie coś, nie wiem, czy to jest, słuchajcie, najlepsze rozwiązanie, bo jeżeli pojedziecie na dwa tygodnie, a jest bardzo ciepło, to nie ma szans, żeby wasze rośliny przez ten czas były dokładnie nawilżone. Chyba lepiej po prostu poprosić sąsiadkę albo sąsiada o to, żeby się waszymi kwiatami zajęły, ale na jakieś takie doraźne okazje całkiem, całkiem czemu nie? To trzeba uważać, bo nie wiem, czy widzicie, tutaj ta końcówka jest pobita, bo za mocno wsadziłam ją w ziemię. Aha, i jeszcze jak mówię o ziemi, to też chcę Wam powiedzieć, że mieszanka, którą przygotowałam sama, o której Wam mówiłam w poprzednich odcinkach, kiedy przesadzałam kwiaty, jest też bardzo dobra i sprawdza się do praktycznie wszystkich roślin, które przesadziłam, także jestem dumna z siebie, dumna z tej mieszanki i wszystko jest na dobrej drodze, oprócz tutaj jednego tego egzemplarza, który Wam też pokażę za chwilę. Jeżeli chodzi o mm, rozmnażanie, to w mojej stacji w tym momencie mamy tutaj String of Hearts, czyli e, upedia, Boże, jak to się mówi po polsku, nie pamiętam, e, łańcuszek serduszek. I tutaj widzę, że też już nie zaczynają się robić korzonki. To już jest moja druga tura. Pierwszą pokażę Wam zaraz, bo już się rozmnożyła. Tutaj zobaczcie, wsadziłam też monsterę i zobaczcie, jak się korzonki pięknie w tych miejscach, gdzie właśnie trzeba obciąć. Ten kawałek mi chyba odpadł.
Nie pamiętam coś w sumie, co się stało, ale widzicie, tutaj też się super korzenie robią, jestem bardzo dumna z tego. I tutaj też moje jeszcze um, String of Hearts, czyli um, starzec Ruleja, który, nie String of Hearts, String of Pearls. Same widzicie łańcuchy tutaj. E, zagęścił mi się ładnie, żyje, co jest super wiadomością i zobaczymy, będę dalej zagęszczać, będę dalej rozmnażać. Nie zależy mi na tym, żeby one jakoś były super specjalnie długie, marzy mi się o tym, żeby były bardziej bukwiaste, dlatego tak, tak robię. Um, jeżeli przyszła kolej teraz na nowości, tak żebym Wam pokazała, czy najpierw wspomnę o tych właśnie, o tych jeszcze kilku innych kwiatach, które... Aha, od mamy, nie wiem, czy wszyscy oglądali moje vlogi, ale mama kupiła mi w Polsce i wysłała Spanish Moss, czyli oplątwę, która też pięknie wygląda i cały czas się dobrze się rozwija. Um, mam też nowe liście tutaj w kolejnej, e, to jest filodendron, słuchajcie, ale to jest nowy liść i to jest nowy liść. Ten taki połówkowo tylko wyszedł, nie wiem, czy on tak się rozwinął, ale na razie nie dotykam. Ona też przyjechała do mnie z Polski i na razie daję jej tutaj spokój. Moim zdaniem też kolejnym fajnym gadżetem jest po prostu gliniana doniczka, która sprawia ogromne różnice, bo ona też reguluje ilość wody, którą roślina ma w glebie, także to też jest kolejna sprawa, którą warto się zainwestować. Teraz chyba przyszła kolej, żebym pokazała Wam nowości. Zamówiłam je ze sklepu internetowego, z którego nie jestem zadowolona. Zamówienie złożyłam ponad miesiąc temu, a przesyłka przyszła niedawno i rośliny w ogóle jednej brakowało, tej, na której mi najbardziej w sumie zależało, a reszta w ogóle nie w tym rozmiarze przyszło, co trzeba. I tutaj patrzę, że chyba też niestety liść, który się pojawia, będzie, yy, gnije mi tutaj z boku, chociaż go nie podlewałam ani nic takiego. I to jest strelicja, czyli Bird of Paradise. Kwiat, który, roślina, która kwitnie, ale żeby doczekać się kwitnięcia, to trzeba stworzyć jej idealne warunki, które ja będę pewnie próbowała osiągnąć poprzez korzystanie z lamp, bo ona dużo lubi słońca. Niestety trzeba czekać lata, dziesięć lat, nie wiem ile, ale dość długo. Będę cierpliwie czekała, zobaczymy. Złożyłam reklamację tak w ogóle do tego sklepu i podobno mają mi wysłać nowy egzemplarz, zobaczymy, co z tego wyjdzie. No i nie wiem, jeżeli będziecie ze mną, jeżeli ja będę nagrywała jeszcze przez najbliższe dziesięć lat, to wtedy zobaczycie, czy coś z tego wyszło, czy nie. I mam jeszcze jeden kwiat, który też zamówiłam, który w sumie najlepiej jest z tego wszystkiego mojego całego zamówienia przyszedł, to jest aglomena. I marzyła mi się Crete, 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 odmiana taka z czerwonymi liśćmi, ale niestety właśnie nawet mnie nie poinformowali, że jej nie było w zamówieniu, tylko po prostu oddali mi pieniądze i później zamówienie przyszło bez niej. Fakt, że oddali pieniądze, ale mogliby napisać maila, że przepraszam, ale akurat tego nie mamy na stanie. Potem czekałam ponad miesiąc na dostawę, to już w ogóle mówiłam o tym. I Ona wygląda, jakby była sztuczna. On, te liście wyglądają, jakby były sztuczne. Mają piękną, e, piękny wzór i bardzo mi się podoba. I to też jest podobno, y, to jest też się ma, nazywa, e, nazywa się też, ona też się nazywa Chinese Evergreen. Podobno łatwa do uprawy. Zobaczymy, jak to u mnie będzie. E, z reszty moich roślinek jestem, tak na razie, tak jak mówiłam Wam wcześniej, też zadowolona. E, moja, mój fikus całkiem dobrze radzi sobie. Jestem też bardzo dumna z mojego Fidela, który był niedawno jeszcze patykiem, a teraz liście coraz większe się robią. Fakt, że nie wiem, czemu zatrzymały się teraz. Czy mają, czy strajkują, nie wiem, ale mam nadzieję, że niedługo będą znowu rosły i ona potrzebuje czasu, ona potrzebuje dobrego miejsca, dlatego na razie zostawiam ją w spokoju i czekam na efekty. Ale bardzo się mnie cieszę, bo widzieliście, tam był patyk, tam nic innego nie było, nie zostało. To był ten kwiat odratowany ze sklepu. A to jest kolej moja porażka. Nie wiem, co się dzieje, słuchajcie. I to jest Maranta Rabbit's Foot, która była taka piękna, a widzicie, wypuszcza nowe liście, bo tutaj mamy zalążki nowych liści, ale one są tak malutkie i takie marne i każdy z tych nowych liści, które są większe, mają na końcu żółtą końcówkę, która niby świadczy o tym, że za dużo światła, ale u mnie za dużo światła to nie jest możliwe. I wątpię, żeby ona przeżyła do ostatniego filmu, następnego filmu. Jeżeli macie jakiś sposób, żeby może to zmienić, to dajcie mi znać, z miłą chęcią usłyszę od Was jakieś rady. Co jeszcze chcę Wam powiedzieć? Aha, bo nie pokazywałam Wam nigdy w sumie mojego balkonu też. Na balkonie się całkiem dużo dzieje. Moje kwiaty po prostu oszalały, a także co mnie najbardziej cieszy, że lokalne pszczoły i bączki przylatują, aby coś tam zaczerpnąć sobie. Także bardzo mnie to cieszy, że pomagam też moją taką domową dżunglą. Jest, żyjemy w dżungli z betonu, pomagam moją zieloną dżunglą, aby troszeczkę lepszy był ten świat. Oj, ale się do Was nagadałam po raz kolejny, ale wiecie, ze mną tak właśnie jest. Mam nadzieję, że podobał Wam się dzisiejszy odcinek. Jeżeli tak, to oczywiście zostawcie mi kciuka w górę. Aha, jeszcze Wam nie pokazywałam, bo też u chłopców w sypialni tam mam kwiaty, które zazwyczaj o nich nie mówię za często, a one też są piękne i też widzę, że się bardzo przyjęły. Między innymi mm, ta odmiana brazylijska filodendronu, które pięknie wygląda i um, mam nadzieję, że też będzie, <laughs> będzie u nas dobrze. No i co jeszcze? To chyba wszystko, słuchajcie. Bardzo serdecznie Was pozdrawiam i do zobaczenia w kolejnym odcinku, bo mam pomysłów pełno na roślinne odcinki, tylko muszę właśnie je usiąść i realizować. Dobra, trzymajcie się, kochani, pa pa!